<laughs> Jakie gówno.
Ale to jest gówno, no Jezu.
Obserwuję, to gra nie jest aż tak źle, no jest lepsza.
Tak, to sobie popatrz, jak ja idę, albo Norbert.
No widzę, widzę.
Pa, pa, pa! Bez sensu. My byliśmy w zupełnie innej części placówki.
A no pa, i to jest to samo.
Pa! Patrz, a to jest 50 metrów dalej.
Ej, czekaliśmy na tą grę pół roku, no tak, pół roku.
Opłacało się.
Ile jest tych rozwidleń?
Nie wiem.
My jeszcze poprzednie rozwidlenia ominęliśmy.
Przynajmniej dwa.
Nie wiem, ja drzwi zamknąłem.
To jak to będzie parówka, to ja robię PPG XD.
No.
<laughs> Nic tu nie ma!
Nic nie ma.
Mogli chociaż kartę tutaj dać, Jezu.
Cokolwiek mogli tutaj dać.
No. Ty, wywaliło mnie z serwera, kurwa.
Czuję, że ma 5 trojan.
No to może mieć 5 trójek. Ej, dobra, jestem. Już nie ma dziadka, już nie ma dziadka.
Chodź.
I czuło się nie.
Kolek, nie idź w miejscu.
No kurna, wywaliło.
O nie.
O, może. Dobra, czekaj jeszcze, ty Dark Robi.
O.
A!
Ty, teraz mi wczytało to, co ja zrobiłem, Krolek XDD. Parówka! Parówka!
<laughs>
Nie wiem, taka miała być moja reakcja.
Nie wiem.
Załadował.
Co?
O kurna, leży.
Film załadował i
Ty to
No, tej...
tak.
Ej, patrz, po ścianie idzie ona. To ona się sama ładuje.
Faktycznie.
Jesteś.
No ale po co mi garden na razie? Ja chcę pieski przejść.
Windą pojechali.
A, pojechaliście windą.
Ty, jak kopci z rury! O kurna, wracaj się. Bo nas zaraz zauważy. Znowu 16
Ładuje się.
Znowu będzie strzelanie.
tysięcy. Będzie 16 tysięcy. Nie, zero mam! A, zginąłem. A, gra trwa, ty.
Ja mam 5000.
O.
Idź.
Ja mam zero.
Ty, ale może to się optymizuje.
Ja mam zero. Ja mam zero.
Ty, o, jakiś obiektyw.
Nie.
Poczekaj.
Ja 2,5 tysiąca.
Dajmy chwilę, bo spada ping.
No, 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 spokojnie. Ja mam zero pingu w ogóle. I jest paruwa, jest paruwa, jest paruwa, ale beznadziejna.
Do kogo on strzela?
O nie! Dokument o 173, nie widać go kompletnie 173 na obrazku.
Czekaj, ja spróbuję.
X.
Nie widać go? Ja.
Nie,
Jakie
Ty to można
nie ma.
gówno.
podnieść? Możecie to podnieść?
Patrz, Krolek.
Tak, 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 mogę. Tylko ja tego nie mogę podnieść, o to chodzi.
Ja nie mogę.
Krolek, patrz.
Ja też.
Się...
Czekaj, ja spróbuję. No też nie mogę.
Ty.
F?
Mogę?
Kompletnie.
Nie, widać. Item... A, ale w sensie ci chodzi ten.
Nie, normalnie.
Ci chodzi o zdjęcie, tak?
Tak.
To nie widać!
<laughs> Nie ma.
Jeszcze szybciej to pomieszczenie z maską gazową w oryginalnym. Jak... Ło!
Kurwa, komu to kręci?
Chyba tutaj, wiesz, bo tu są naukowcy tacy.
Tak.
Z tego co pamiętam.
O kart.
O, gra.
O, bez kitu. Halo?
Ja mam maskę gazową BTW. Gdzie jesteście?
O.
A tu. Cześć, drzwi są.
Ja mam drugą kartę też.
Otworzyłem drzwi, chodźcie. Ej, jest jakiś gameplay.
Ale to jest gówno, jeju.
No, <laughs> to jest najgorsze, co grałem.
Ja...
Że chyba
Ty, to sprint ci się nie kończy, masz nieskończoność sprintu.
faktycznie dlaczego?
Jakie... <laughs> O, mamy kartę.
Dobra, biegniemy.
Dawaj speedrunujemy to, robimy to w 2 godzinki, przechodzimy tą gierę. Tak o. O, tu czaszka jest.
To
Ej, dawaj, chcę zobaczyć, jak to wygląda. Chcę zobaczyć, jak wygląda, jak czaszkę podniesiesz.
Okej, dawaj, bo to fajne jest.
Kurwa, latarkę znalazł.
O!
O, mam maskę.
Przeniosło mnie do tego. Czekaj, przeniosło mnie do pokoju. Czekaj, bo on tutaj stoi i się na mnie gapi.
Patrzyłem i się zabił. To nie wyjść, to nie jest kolejny jest...
No.
O!
Heavy!
<laughs> A czekaj, czekaj. Ty, jakie gówno kucanie jest.
No, ja też się kucał.
Ty Tutaj.
No,
O.
Co mnie kurwa zabiło? Co mnie zajebało?
Paruwa chyba. Nie wiem.
Ja wszedłem na kusku i dostałem kurwa sierpowego od niczego.
<laughs> Wiem, widziałem
Zdechłem po prostu.
to jest niezgrywalne.
właśnie. O, już nie. O.
Pod podłogę spadłem, o już jest normalnie.
Ty zabij...
Nie, zabiłem się. A jak się...
Ale wyglądasz jak ułom jakiś.
No wy też. Myślisz, że co, że nie?
No.
A jak się...
Ło! O! <laughs> Jakie gówno!
Co to jest?
<laughs> Nie wiem, filar zrobiony.
To kurwa, to jak nie wiem, co to jest.
<laughs> Dobra, dawaj na górę.
Ty się tego przestraszyłeś.
Jeszcze raz.
Się trochę zaśmiałem bardziej.
<laughs> Ja też, ale trochę, nie wiem w sumie, czy się przestraszyłem.
Dobra, jeszcze raz, dawajcie.
No wiem, trochę
Jeszcze raz.
Teraz nas nie namierzę.
się przestraszyłem. Ej, ja mrugam! O, dobra, już nie.
A no bo automatycznie plik co jakiś czas.
Wiem, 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 ale właśnie się... Ona tu stoi. Co robimy? O! <laughs>
To ma chyba nas w dupie, bo to się po prostu patrzy w ścianę.
Ta? A. <laughs> Czekaj.
Nie, to do mnie idzie, to jest jakieś gówno, to jest chyba parówka.
Frank, wiem, co tutaj będzie. Tutaj będą te światła te fajne. Takie z tym. No, kto by się spodziewał.
Tutaj nic nie ma.
A tutaj nic nie ma.
Dawaj, robimy to za...
Tutaj nic nie
Tutaj nic nie ma. Jestem tam w środku. Ej, parówka za wami!
ma.
Odwróćcie się! Parówka!
Hi. <clears throat> To wygląda jak gówno z FNAFa jakieś takie.
No, wygląda beznadziejnie.
Nie obrażaj FNAFa.
FNAF nie jest beznadziejny, ale to wygląda, wiesz, jak z FNAFa jakiś taki pluszek.
Ej, ja mrugnąłem, ale nie mrugnąłem. Nie mrugnąłem.
To wygląda jak pluszak z FNAFa, dawaj, zamykamy ją. Cyk, S.
Ja nie wiedziałem, że to jest parówka, bo ja jej wcześniej nie widziałem.
Ale fajny efekt bicia serca zrobili, nie?
Czego słyszę helikopter?
<laughs> Może leci. A ja mogę sobie oglądać, co jest dalej.
Zginąłem.
Nine-Tailed Fox już po nas.
O, to są te pieski, poczekaj, nie.
Ty, zginąłeś?
Tak, dlaczego?
O kurno. O kurna, ty zombie. Bez kitu, pa.
Chyba.
O!
Ale idzie. Ty jesteś creepy nawet, fajnie go zrobili.
No, akurat tak, Ło, się przestraszyłem nawet.
<laughs> Ale śmiesznie.
Ty! Co to kurna jest?
No.
Ale fajnie zrobili zombiego.
Ja.
Nie, akurat wiem.
On cię chyba widzi, wiesz? Masz...
<laughs> O kurna, chyba mnie dogoni zaraz. Psycho.
Albo łapki śmieszne, masz na jego łapki. No.
No.
<laughs> Już nie, gdzie on jest?
Już nawet przed nim.
On był...
<laughs>
Żaba!
O kurna! O kurna!
<laughs> Ja się przestraszyłeś.
Ty, do windy ucieknę, nie.
Jeszcze dwa idą.
Krojku, się przestraszyłeś serio, czy żartujesz?
No. Nie, serio się... Źle to nie wygląda aż tak, ale... Nie no, jest dużo błędów, za dużo.
Jest, <laughs> nie da się grać.
Nie da się, nie jest niegrywalny kompletnie.
No, akurat prawda. <laughs> Jest tragicznie.
<laughs>
Jest tragicznie.
Ej, ale tak inni też mają ten, że mają po miliony pingu, widzę z tego.
Odinstaluj.
W gość
No ta, no i tak samo FPS-y. No nie wiem, jest tragedia i tyle.
Nie, FPS ja mam duże. Normalnie.
Nie wiem.
I poczekaj, ja wam wyślę moda do Containment Breacha, jak wygląda na multi. On wygląda tak.
To nie możemy grać na modzie dokonania Breach of Woods.
Możemy, <laughs> to by było nawet lepsze.
Jest tragicznie.